Witam Cię, piękna duszo, na moim kanale. Ja mam na imię Natalia, jestem tarocistką i rytualistką. I powiem Ci, że mam niezły przekaz. Wcześniej już wylosowałam karty i pokazało mi się jedno, że ktoś bardzo tęskni za Tobą, ale boi się przyznać. Za chwilkę rozpracujemy tą osobę, a tymczasem, moja droga, pozwól, że zaproszę Cię na moją stronę nataliaradzi.pl. Tam możesz dowiedzieć się więcej o prywatnych czytaniach tarota i moich rytuałach miłosnych. Naprawdę warto. Przeznaczeni sobie to głęboki i ciekawy proces. Mam również rytuał oczyszczający totalne odcięcie. A jeśli jesteś już po raz kolejny, to znowu się witamy. Jak zawsze bardzo się cieszę, że oglądasz moje filmy. Zawsze mam intencję, aby trafiły do takiej osoby, która naprawdę potrzebuje usłyszeć to, co pada w danym czytaniu. Wyciągnij to, co dla Ciebie, to, co czujesz intuicyjnie. Jest to czytanie ogólne i tak jak mówiłam, jest jakaś osoba, ktoś taki, kto naprawdę bardzo tęskni za Tobą, ale widzę też <laughs> tutaj, patrząc na tę kartę, na czwórkę mieczy, że ten człowiek jest w takim zawieszeniu, kochana, wiesz, i no, boi się po prostu przyznać do tego, co czuje, a może nawet ma swoje za uszami i dlatego też boi się powrócić z taką informacją, cały na biało, kochana, ja tutaj tęsknię, przyjmij mnie z powrotem. Więc zagłębimy się w postać tej osoby, którą to masz w swoim sercu. Jest to człowiek taki emocjonalny, ja bym powiedziała, mężczyzna, który też nie do końca rozumie te wszystkie swoje emocje. Może jest trochę nerwowy, może to się też u niego objawiać tak, że się tak zamyka, obraża, wycofuje, milczy i może nie wydaje Ci się na pierwszy rzut oka taki bardzo wrażliwy, ale jednak ja widzę, że jest. Widzę też, że zaszła w nim taka nagła, dziwna zmiana, która nie była na Waszą korzyść. On sam też tej zmiany w sobie nie rozumie i w sumie przez to nawet nie lubi do końca w tym momencie sam siebie, a ta tęsknota jeszcze go tak przygniata po prostu. Przygniata też jego ego to, że nie umie zawalczyć o kobietę, której pragnie. A widzę, że intensywnie myśli o Tobie, rozważa jak szalony to, co się wydarzyło między Wami, ale to wszystko koncentruje się na takim myśleniu właśnie. Tego myślenia jest trochę za dużo, tak bym powiedziała. Natomiast no, jest to żal, ewidentnie żal spowodowany tym, że ma poczucie, że mocno zawalił, że nie wykorzystał swojej szansy, także boi się przyznać do tego, co nagle do niego dotarło, bo boi się też takiej reakcji z Twojej strony, że powiesz mu, ej no, za późno, tak? Być może nawet zapewniałaś go o tym, że w Twoim sercu zawsze jest dla niego miejsce i on pamięta te słowa, te słowa dają mu nadzieję, tak troszeczkę trzyma się tego, takich słów albo takiego przeczucia, że może wciąż Ty też za nim tęsknisz, ale no tak jak powiedziałam, aktualnie jest w takim momencie, że zbiera się do działania, zbiera się do działania i no, będzie to dla niego na pewno wymagające, aby też przyznać się do błędów, ale widzę, że te myśli, ta analiza, to wszystko naprawdę bardzo go porusza wewnętrznie, także możliwe, że też będzie chciał faktycznie tej zmiany, zmiany na lepsze, a może nawet jakby po prostu takiego powrotu do tego, co było między wami. Ma on swoje potrzeby, które też widzę, że ty tak umiejętnie zaspokajałaś i on to pamięta i on za tym tęskni. Nie chodzi tutaj tylko o jakieś potrzeby cielesne czy coś w tym stylu. Chodzi o takie całkowite jakby spełnienie potrzeby, także też takie poczucie, że wy do siebie pasowaliście. No ale cały czas pokazuje mi się to, że w momencie, kiedy do niego więcej dociera, więcej zaczyna rozumieć, no to tak wewnętrznie zaczyna się blokować. O, i proszę bardzo, jeszcze do tego walczyć ze sobą. Jest to też taka kwestia jego niedojrzałości, bo on w zasadzie wycofał się też po to, żeby czegoś o sobie się dowiedzieć. No i dowiedział się, ale brakuje mu troszeczkę siły, żeby no właśnie tak ruszyć do przodu. I cóż, ty tak naprawdę tutaj jakąś prośbą czy takim wchodzeniem w taką męską energię, niewiele mu pomożesz, więc nie ma co starać się zabiegać o ten kontakt z nim, przypominać mu o sobie, bo to jest teraz jego kwestia, żeby on teraz ruszył z miejsca. Ty, kochana, jeżeli chcesz, popracuj nad energią waszej relacji. Możesz spróbować jako kobieta, w mojej ocenie każda kobieta jest istotą magiczną, ale możesz też spróbować właśnie takich działań magicznych, czegoś bardziej w zgodzie z naszą kobiecą naturą. Oczywiście, jak najbardziej rytuały, ale możesz też spróbować manifestować, afirmować. Ja, kochana, zapraszam oczywiście Ciebie na mój rytuał Przeznaczeni sobie albo oczyszczający totalne odcięcie, gdzie mogę pomóc Ci popracować z Waszą energią. Natomiast no, tutaj uczulam, żebyś, jeżeli chcesz jakiejś zmiany w Waszej relacji, to żebyś nie wchodziła w te jego męskie buty, żeby nie było tak, że znowu Ty będziesz prosić, pisać, właśnie zapewniać go, bo on już to wie. On już to wie, teraz to on musi zadziałać, prawda? Więc pozwól mu po prostu na to, pozwól mu też być tym mężczyzną. Jeśli chcesz działać, to na inne sposoby, nie na zasadzie proszenia czy grożenia. Co tutaj jeszcze mamy? Mamy informację od kart anielskich, że teraz to jest taki dobry czas, taki czas, w którym sprawy mogą układać się po Twojej myśli. I takie zatrzymanie się też, poczucie siebie w tym wszystkim, nie tylko koncentracja na nim, to będzie dla Ciebie najbardziej pomocne. I wyszukuj, kochana, też znaków, ponieważ znaki będą się pojawiały. Ty będziesz miała takie wyższe prowadzenie. Będziesz czuła, co zrobić, z czego skorzystać, co odpuścić, jak się zachować, jak myśleć o Was, co robić, czego nie robić. Więc nie próbuj być tylko tak mocno w swoim umyśle, wiesz? Zwróć też uwagę na to, żeby tak bardziej otworzyć się na to, co może niewidzialne dla oka na pierwszy rzut, prawda? Także korzystaj właśnie z tej swojej boskiej, kobiecej, magicznej mocy.
Masz w sobie kreatorkę życia, masz w sobie też swoją wolną wolę i nie zapominaj o tym, niezależnie od tego też, jak Wasza relacja aktualnie wygląda. Ja wysyłam Ci, kochana, dużo, dużo wsparcia, dużo ciepła. Bardzo się cieszę, że obejrzałaś ten film. Jeśli masz jakieś refleksje, to podziel się ze mną w komentarzu. Jeśli też jest coś takiego, jakiś temat, który chciałabyś, abym tutaj poruszyła w czytaniach ogólnych, też daj mi znać, kochana, w komentarzu. Będzie mi niezwykle miło, jak zasubskrybujesz mój kanał, bo to jest duże wsparcie dla mnie. Też Ty wtedy dostajesz informacje, że pojawiają się nowe przekazy. Bardzo doceniam każdą osobę, która tutaj ze mną jest. Pamiętajcie, że ja myślę o Was ciepło i zawsze staram się pomóc, jak tylko mogę. Myślę, że już tutaj ten film zakończę. Uściski, pozdrawiam ciepło. Bye, bye.